Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry shapez.io. Troszeczkę zmian między odcinkami po raz kolejny zaszło. Tak jak widzicie, już produkuję te ostateczne kształty. Ostateczne w takim sensie, że jest to ostatni 18. poziom, który jest jeszcze, że tak powiem, przewidziany przez autora. Poziomy 19 oraz poziom 19 oraz wyższe poziomy już mają mieć kształty generowane losowo. Według jakiejś fanowskiej Wikipedii tej gry, z tego co się zapoznałem, prawdopodobnie poziom, to znaczy mimo tej losowości, to z każdym kolejnym poziomem jakby rośnie też skomplikowanie, jeżeli chodzi o ilość warstw, mianowicie tam chyba przez pierwsze 10 czy 20 poziomów są to 2-3 warstwy, potem już dochodzi do 4, tak mniej więcej, tak? W każdym, bo to też jest oczywiście losowe, natomiast mniej więcej jest właśnie takie zauważalne też ponoć przejście na po prostu wymóg większej ilości warstw później, natomiast warstwa czwarta chyba już jest ostateczna, natomiast będzie potem potrzeba coraz więcej takich danych obiektów, tak, właśnie losowo wygenerowanych, które będą wymagane, aby przechodzić kolejne poziomy, ale wiadomo, to już będzie jakiś tam, powiedzmy, grind spontaniczny, powiedzmy, czy ktoś będzie chciał, czy nie, tak? Ja jeszcze się zastanawiam, raczej jeżeli się tym zajmę, to będę musiał zrobić odpowiednią fabrykę, odpowiednie fabryki do tego i możliwe, że to się pojawi też w kolejnym materiale, jeżeli się tego podejmę. Natomiast jeżeli nie, no to póki co plany są takie, bo tutaj już mi się ten 18. poziom zrobi. Tutaj produkcja, tak jak widzicie, 3000 właśnie tych kształtów, które są logiem shapez.io, 3000 na minutę, więc produkcja myślę, że nie jest najgorsza. Przy okazji tutaj jeszcze pozostałość z poprzedniego poziomu również mi się produkuje i właśnie chciałbym Wam pokazać te wszystkie tutaj fabryki, bo one też będą potem przenoszone, będą zdezaktywowane i tak dalej, bo już później nie będą potrzebne. W każdym razie tak, jeżeli chodzi o poprzedni poziom, no to tutaj miałem fabrykę 17 chyba, tak? Tutaj miałem fabrykę zielonych gwiazdek.
Które to gwiazdki tutaj przy okazji się właśnie zbierają, to jest taki większy bufor, no i wszystko jest dostarczane. Tutaj już zrobiłem troszeczkę porządku, jeżeli chodzi o ten tutaj rejon i wreszcie tutaj mogłem troszeczkę więcej rzeczy, że tak powiem, w bardziej przemyślany sposób po prostu wybudować. W każdym razie tak, tutaj mamy jeszcze... Aha, tego jeszcze wam tutaj nie będę pokazywał, znaczy już wam pokazałem, ale źródła tego kształtu jeszcze wam nie pokażę. W każdym razie tutaj mamy te takie jakby piłeczki, które muszą się też połączyć z tymi gwiazdkami. Jeżeli chodzi o piłeczki, to powinny one być produkowane chyba tutaj. Tak, piłeczki są produkowane tutaj. Wpierw są dzielone na 4, potem są odpowiednio malowane na wariant czerwony i biały. Tak, tutaj mamy czerwony, tutaj jest biały. No i później jest to odpowiednio wszystko łączone, tak. No dość dużo tutaj było roboty, że tak powiem, przy tym poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o wiatraczki, które są tutaj i tak widzicie, one się łączą jeszcze z tymi poprzednimi elementami, które tutaj przed chwilą wam pokazałem. Jeżeli chodzi o wiatraczki, to one powinny być, może tutaj przejdę od razu, bo mam tutaj zakładkę z tym. Tutaj jest produkcja tych wiatraczków, słuchajcie. Jest ona naprawdę potężna i jest ona przy okazji obok produkcji wiatraczków, to znaczy to jest taki półwiatraczek, tak, ten tutaj kształt, bo jeszcze jest przecięty kwadratami. Natomiast taki pełnoprawny, powiedzmy, wiatraczek, szary, bez koloru, jest produkowany chyba tutaj, o ile się nie mylę. Tak, to znaczy produkowany jest tam na górze, natomiast tutaj jest dostarczany. I wcześniej, nie wiem, czy też wam to pokazywałem, w każdym razie wcześniej była taka mniej, znacznie mniej wydajna fabryka. Chyba wam to pokazywałem. Właśnie została przebudowana na po prostu tę fabrykę czystych po prostu wiatraczków niepomalowanych, które to następnie mogą znowu być przetwarzane w różny sposób, tak? No i są przetwarzane. Wcześniej to był fioletowy, bo potrzebowałem do innego poziomu. Tak widzicie, tutaj jeszcze się ciągną taśmociągi. Jeszcze z poprzedniego koloru. Natomiast tutaj już jest produkowany wariant czerwony tych wiatraczków. No i tutaj też jest bardzo, bardzo duży bufor. Tak jak widać już zapełniony.
One są potem no, odpowiednio też przycinane wraz z kwadracikami, których tutaj fabryka też jest dość okazała. Wszystko oczywiście jest buforowane dodatkowo, tak w razie czego, tak jak już mówiłem wcześniej, jest to bardzo przydatne też podczas tworzenia tak dużych fabryk, ponieważ już część tych elementów po prostu przez pewien czas łatwiej jest w maksymalny sposób, powiedzmy, dostarczać, ponieważ już będą one gdzieś tam zmagazynowane. No i tutaj się to wszystko łączy, słuchajcie, do tej fabryki. No i następnie to wszystko się łączy tutaj, tak? Te dwie połówki. Tu jest jedna strona, a druga strona gdzieś mi uciekła. Tutaj jest chyba ta druga strona, tak. No już jakiś czas temu to robiłem. No właśnie nie wiem, chyba przedwczoraj. Ale dla was to i tak nie jest istotne, bo ten film będzie wrzucony dopiero za jakiś czas, znaczy opublikowany. W każdym razie tak, tutaj jest właśnie ta produkcja tych takich, powiedzmy, customowych wiatraczków, ale to wszystko będzie też dezaktywowane, że tak powiem, będzie przenoszone do archiwum. Jedyne co, to myślę, że wiatraczki szare w ogóle zostaną, ponieważ one będą mi przydatne w ogóle do tej potencjalnej fabryki, którą będę w przyszłości planował, do tak zwanej fabryki wszystkiego, tak to dumnie, że tak powiem, nazwę, ponieważ będą każde ćwiartki w każdych kolorach jakby na wyjściu, tak, tej fabryki, dzięki czemu będzie można to potem już no, połączyć, właściwie stworzyć dowolny kształt, który jest przewidziany w grze, w takim sensie oczywiście. Jeszcze Wam pokażę magazyny. Nie te magazyny, które po prostu można potraktować jako huba, czyli ten główny budynek, tylko takie moje dodatkowe, osobne magazyny. Tutaj na przykład była produkcja wiatraczków fioletowych, część z nich została, no to je przenosiłem po prostu tutaj, tak. Teraz na przykład jeszcze została jakaś z produkcji jakichś tam gwiazdek białych zostało, no to je tutaj też przenoszę to, co jeszcze zostało tam w jakichś dawniejszych buforach, tak. Tutaj przy okazji były jeszcze niebieskie wiatraczki, no i tak tutaj wszystko się tworzy. Nie wiem, czy Wam już pokazywałem to we wcześniejszym materiale, natomiast tutaj już się wszystko, co było jakby dodatkowym zapasem, powiedzmy, poprzednich magazynów, jeżeli chodzi o żółty barwnik, no to zostało to wszystko też tutaj poprzenoszone. Przy okazji tutaj produkcja tych pierwotnych, chyba jednych z pierwszych elementów w ogóle, jeżeli chodzi o te kwadraciki, przecięte właściwie na pół kwadraciki, tak, takie ala prostokąciki niebieskie, no to tutaj nadal ta produkcja, że tak powiem, jest kontynuowana.
No i cóż, nie pokażę Wam bezpośrednio tutaj przejścia na ten 18 poziom, ale no to już myślę, że jeżeli już, to będzie raczej w kolejnym odcinku. W ogóle też powiem Wam taką też jeszcze dodatkową rzecz, dodatkową informację, że tak powiem, Wam tutaj przemycę. Zauważyłem, że kiedy save ma no tak około 2 megabajtów powyżej, tak, tych 2 megabajtów, mniej więcej przynajmniej, to dochodzi do takiej, o i był zapis, To dochodzi do takiej sytuacji, że niestety jest problem z eksportem. Co ciekawe, save na szczęście jest przechowywany już między innymi, chyba między innymi, w każdym razie jest też w AppDacie. I z AppDaty można ten save sobie po prostu skopiować gdzieś bezpiecznie, tak? I co ciekawe, działa import nadal na takim zapisie, natomiast opcja eksportowania, no już niestety kiedy save przekracza około 2 mega, to zauważyłem, że najprawdopodobniej właśnie ten eksport już nie będzie działał. No i jeszcze jedna kwestia tutaj w znacznikach, w tych zakładkach macie też archiwum cmentarzysko 2. Archiwum cmentarzysko 2 z tego powodu, że pierwsze zostało przeniesione na inny zapis. Znaczy nie tak dosłownie, ale w pewnym sensie tak. I jak to zrobiłem? Skopiowałem ten zapis, który teraz miałem. Usunąłem z tamtej kopii wszystkie te bardziej aktualne, aktywne magazyny, fabryki, etc. I zostawiłem tylko stan z archiwum cmentarzyska 1, tak, tego pierwotnego, dzięki czemu save zawiera po prostu tylko archiwum i cmentarzysko numer 1. No i dzięki temu w tym save'ie bieżącym, tym aktualnym, mogłem sobie to archiwum cmentarzysko przeczyścić, powiedzmy. No i teraz jest dwójka, a w dwójce po prostu będą kolejne tam elementy archiwizowane. Też z tego powodu, że chciałem po prostu troszeczkę zmniejszyć ten zapis. To się udało, ale tak powiedzmy, no nawet nie połowicznie, bo miałem chyba już tam koło 2 mega 700, 2,7 mega mniej więcej. No i z tego się zrobiło znowu około 2 mega. No ale biorąc pod uwagę, że znowu kolejne fabryki rozbudowuję, etc., no to zaraz ten save będzie pewnie, ten główny save, czyli ten tutaj bieżący, który widzicie, będzie najprawdopodobniej jeszcze większy. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia. Cześć!